Cześć, jestem Basia. Witam Was z showroomu Trotec w Warszawie. Dzisiaj opowiem Wam o laserowych trikach, dzięki którym wytniecie nawet najdrobniejsze elementy z niezwykłą precyzją. Zapraszam.
Zaprezentujemy dzisiaj innowacyjną technikę laserową, która wykorzystuje proces grawerowania do wykonywania precyzyjnych zadań cięcia. Ta technika opiera się na procesie laserowym, który tworzy bardzo szczegółowe wzory na cienkich materiałach, niemożliwe do osiągnięcia za pomocą konwencjonalnego procesu cięcia laserowego. Przy tradycyjnym cięciu laserowym stworzenie bardzo szczegółowych wzorów może być wyzwaniem ze względu na średnicę lub krzywiznę wiązki lasera, co może prowadzić do utraty skomplikowanych detali. Z wykorzystaniem tradycyjnego cięcia mamy więc ograniczenia, jeśli chodzi o to, jak mały element może być wycięty. Po wielu eksperymentach okazało się, że wycięcie najmniejszego możliwego elementu na tej cienkiej fornirze drewnianej zajmuje ponad siedem minut przy użyciu standardowej soczewki o średnicy dwóch cali. Przedstawiamy nowatorską metodę, którą nazywamy cięciem poprzez grawerowanie. Ta technika polega na przekształceniu grafiki w monochromatyczny wzór, wypełniając wszystkie obszary wymagające cięcia na czarno, a następnie zastosowanie zwiększonej mocy lasera lub zmniejszenie prędkości lasera, aby grawerować tak, żeby przejść grawerem przez cienki materiał. Ta metoda jest skuteczna dla różnego rodzaju materiałów, w tym fornirów, cienkich folii, papierów, tkanin i nie tylko. Grawerowanie ogranicza nadmierne ciepło i strugę lasera, które są typowe dla tradycyjnego procesu cięcia. Ta nowatorska metoda poprawia również prędkość przetwarzania, niemal potrajając ją dla pojedynczych grafik i zwiększając ją prawie osiem razy dla rzędu podobnych plików. Oprócz zwiększonej prędkości ta technika zapewnia również doskonałą jakość, co widać w tym porównaniu. Jedną z głównych zalet tego procesu jest zdolność do uzyskania mniejszych elementów cięcia niż to jest możliwe przy tradycyjnych metodach. Na przykład udało nam się zmniejszyć rozmiar pliku z kwadratu o boku dwa przecinek sześć cala do kwadratu o boku dwóch cali i wciąż skutecznie i z łatwością wykorzystać metodę cięcia przez grawerowanie. Dzięki tej nowatorskiej technice udało nam się zmniejszyć rozmiar grafiki o siedemdziesiąt pięć procent, czyli do znacznie mniejszego rozmiaru niż przy standardowym procesie cięcia. Proces ten pozwolił uzyskać wygrawerowany element, który jest niewiele większy od znaczka pocztowego. Gotowy produkt ma nadzwyczajne detale, nawet kiedy jest wygrawerowany przy użyciu standardowej soczewki o średnicy dwóch cali. Zobacz to porównanie, które przedstawia oryginalny przykład cięcia laserowego obok pierwszego przykładu wygrawerowanego. Przedstawiam także mniejszy próbny przykład i najmniejszy przykład uzyskany przy użyciu tej zaawansowanej metody na cienkim fornirze z wiśni.
Ta zaawansowana technika jest wszechstronna, możliwa do zastosowania do większości cienkich materiałów i może być doskonale łączona z tradycyjnym cięciem laserowym, aby uzyskać lepsze wyniki. W tym przykładzie użyliśmy techniki cięcia poprzez grawerowanie do stworzenia bardzo szczegółowej czarnej sekcji motyla na czarnym papierze, a także standardowej czerwonej linii cięcia do większych obszarów. Przykład ten podkreśla unikalną zaletę tej zaawansowanej techniki, która umożliwia uzyskanie lepszych detali i jakości oraz tworzenie niezwykłych produktów.
Wielkie dzięki za obejrzenie filmu i do zobaczenia przy kolejnych okazjach.